Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w tę niedzielę piękną, zimową. Słowo dzisiejsze tak bardzo jakoś mnie dotknęło, słuchajcie, to znaczy dotknęło mnie to, że Łukasz, autor dzisiejszej Ewangelii, ma tak samo jak my. To znaczy, on nie jest, nie był naocznym świadkiem, ale postanowił ułożyć i opisać, podobnie jak inni, to, co usłyszał od naocznych świadków i od tych, którzy chodzili z Jezusem i doświadczyli, widzieli Jego cuda, Jego działalność, słuchali Jego słowa. I to jest piękne, bo my, słuchajcie, usiadłem, jakoś tak pierwszy raz sobie to uświadomiłem, że no rany, jesteśmy w takiej samej sytuacji jak Łukasz. To znaczy, My też słuchamy świadectwa o Jezusie z Nazaretu. My też słuchamy tego opowiadania naocznych świadków. I skoro Łukasz miał tak cudne doświadczenie, że nawet postanowił ułożyć te zdarzenia i opowiedzieć je w swojej Ewangelii, to znaczy, że tak samo i my tym świadectwem możemy być dotknięci jak Łukasz i przelać to na swoje opowiadanie, ułożyć to w cudzysłowie po swojemu. Nie jesteśmy na straconej pozycji, nie jesteśmy w gorszej sytuacji niż pierwsi chrześcijanie. Nie, bo to samo świadectwo, które poruszyło Łukasza, to samo świadectwo może poruszyć nas: świadectwo Jezusa z Nazaretu. Życzę więc Wam pięknych doświadczeń Słuchajcie, w słuchaniu, w słuchaniu świadectwa naocznych świadków i niech ono dotyka nas tak samo jak dzisiejszego Ewangelistę. Niech nas szczerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. I do jutra.